Płonie statek u wybrzeży Szwecji. Na pokładzie siedemnaście marynarzy. Szwecja, w pobliżu Goeteborga płonie statek. Na pokładzie są marynarze. W cieśninie Kattegat w pobliżu Goeteborga płonie statek, na pokładzie którego znajduje się siedemnaście marynarzy. Trwa akcja gaśnicza, planowana jest ewakuacja, podało w sobotę Centrum Ratownictwa Szwedzkiej Administracji Morskiej. Pożar wybuchł po godzina czternaście na pływającym pod banderą Liberii i masowcu przewożącym drewno. Początkowo załoga próbowała ugasić ogień samodzielnie, jednak bez skutku. Kłęby dymu są widoczne z okolicznych wysp. W akcji gaśniczej uczestniczą statki oraz helikoptery ze Szwecji, Danii oraz znajdująca się nieopodal fregata marynarki wojennej Portugalii. Według kierującego akcją Andersa Laenholma, to jedno z większych tego typu zdarzeń od dawna. Pożar nie jest pod kontrolą. Kapitan na razie nie wyraził zgody na ewakuację. Zostaliśmy poinformowani, że nikt z załogi nie jest poszkodowany, przekazał Laenholm. Według szefa ratowników pożar nie może być gaszony dużą ilością wody, gdyż mogłoby to spowodować zatonięcie statku.